W latach osiemdziesiątych polska produkcja filmowa zdecydowanie zaskoczyła swoją publiczność, a jednym z najważniejszych osiągnięć tego okresu stał się film O-bi, o-ba. Koniec cywilizacji. To wyjątkowe dzieło wprowadziło nas w fascynujący, postapokaliptyczny świat, który pozostawił widzów w głębokiej refleksji nad ludzką egzystencją po katastrofie. Warto zaznaczyć, że film wywołał wiele interpretacji, stając się przedmiotem licznych analiz i dyskusji. O-bi, o-ba to trzeci film serii fantastycznych produkcji twórcy Piotra Szulkina, w skład której wchodzą także Golem i Wojna Światów, następne stulecie. Ten ambitny projekt, który zadebiutował w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym, ukazuje świat po wojnie jądrowej, w którym garstka ludzi przetrwała w betonowym schronie znanym jako Kopuła. Mieszkańcy poddani są nieustannemu strachowi przed zniszczeniem, a ich codzienne życie jest uwarunkowane wywołującym coraz większy niepokój deliriem rzeczywistości, która ich otacza. W centrum filmu znajduje się postać urzędnika Softera, w którego rolę wczuł się Jerzy Stuhr. Jego zadaniem jest podtrzymywanie wśród ocalałych wiary w Arkę, symboliczny statek ratunkowy, który, według rządowych władz, ma przybyć, by ocalić ludzkość. Owa idea okazuje się być tylko mitem, stworzonym przez władze, które w ten sposób starają się kontrolować społeczeństwo oraz jego lęki. Nie sposób nie zauważyć, że filmowi towarzyszy znakomita obsada polskich aktorów. Oprócz Jerzego Stuhra, w filmie występuje również Krystyna Janda, kreując postać Gei, oraz Jan Nowicki w roli inżyniera. W rolach drugoplanowych widzimy Krzysztofa Majchrzaka i Marka Walczewskiego, którzy dodają głębi i charakteru tej nietuzinkowej produkcji. Do dziś wokół tytułu O-bi, o-ba krąży aura tajemnicy, a jego znaczenie nie zostało jednoznacznie określone. Krytycy i analitycy filmowi prowadzą niekończące się debaty na temat przesłań zawartych w tym filmie, badając jego złożoność i wielowarstwowość. Często nawiązują do koncepcji postapokaliptycznego świata, zerkając na to, w jaki sposób twórca pozbawia tradycyjne nar ich pierwotnych sensów. Jedna z ciekawych interpretacji odnosi się do tego, że w O-bi, o-ba obecna jest wizja świata, w którym tradycyjne wartości kulturowe nar, w tym religia, ulegają degradacji i manipulacji w celach propagandowych. Język, którym posługują się bohaterowie, traci swój pierwotny sens, stając się jedynie narzędziem władzy, co stawia nas w obliczu refleksji nad kondycją współczesnych społeczeństw. Interesującym wątkiem w analizie dzieła jest również stwierdzenie, że tytuł może być postrzegany jako symboliczna mantra nadziei, powtarzana przez zdesperowane społeczeństwo zamknięte w swoim schronie. Krytycy zwracają uwagę, że Szulkina ukazuje cywilizację, w której nie tylko materia, lecz także wartości i prawda ulegają zniszczeniu, a idea Arki staje się narzędziem manipulacji. Kiedy weźmiemy pod uwagę te wszystkie aspekty, film O-bi, o-ba jawi się jako niezwykłe dzieło, które nie tylko bawi, ale także skłania do głębszych przemyśleń na temat kondycji człowieka i wartości współczesnej cywilizacji. Bez wątpienia to produkcja, która zasługuje na miano klasyki polskiej kinematografii i wciąż inspiruje nowe pokolenia do refleksji nad tym, co nas otacza.